Jeśli chcesz wypędzić każdego demona ze swojego życia, zostań ze mną do końca i pomódl się ze mną. A jeśli nie wierzysz w Boga, możesz przewinąć wideo. Ale jeśli jesteś gotów na zmianę, przygotuj się, ponieważ poprowadzę cię w potężnej modlitwie o wyzwolenie. Zamknij oczy teraz i powtórz za mną. Panie Jezu, przychodzę do Ciebie teraz, z pokornym sercem pełnym wiary, wierząc, że Ty masz całą moc na niebie i na ziemi i że żaden demon ani zła siła nie mogą się oprzeć Twojemu imieniu. Proszę Cię, wypędź teraz ze mnie każdego złego ducha, wszelką opresję, wszelkie kłamstwo, ból i zło, które mnie prześladowały. Oddaję Ci teraz moją myśl, moje serce i moją duszę. W imieniu Jezusa nakazuję, aby każdy duch lęku, niepokoju, złości i smutku odszedł. Nie akceptuję już działań wroga w moim życiu i wołam o Twoją ochronę i pokój, które tylko Ty, Panie, możesz dać. Jestem wolny w Twoim imieniu, Jezu, i wyznaję, że Ty jesteś moim Zbawicielem i Panem, a żadne zło nie ma nade mną władzy. Dziękuję Ci, Panie, za wolność, którą teraz otrzymuję i za siłę, która pochodzi tylko od Ciebie. Teraz, jeśli poczułeś pokój Boży w swoim sercu, polub ten film, podziel się nim z kimś, kto potrzebuje tego wyzwolenia. Zasubskrybuj, aby otrzymywać więcej potężnych modlitw i proszę skomentuj amen, aby potwierdzić swoją wiarę i wyzwolenie w Chrystusie. Pamiętaj, Jezus jest większy niż każdy demon i On jest z Tobą.